Witam serdecznie. dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące jedenastego. Słuchaj, dzisiaj troszeczkę w temacie racja albo relacje. W temacie totalnie ważnym, no krytycznie ważnym i ogromnie polecam oczywiście tutaj z tej dziedziny książkę Dale'a Carnegie, książkę Jak zdobyć przyjaciół, zjednać sobie ludzi. Warto tą książkę studiować w każdym miesiącu, przynajmniej trzy, cztery, pięć dni poświęcić na nią, dlatego że jest absolutnie bezcenna. Racja albo relacje. <laughs> Temat totalnie ważny. Mieć to czy to. Otóż bardzo często zmieniamy swoje własne zdanie bez żadnego powodu. Po prostu zmieniamy je, no bo, no bo zmieniamy je, sami o tym decydujemy. Ale w momencie, gdy ktoś próbuje wpłynąć na nie, ktoś próbuje nam zmienić nasze zdanie, uu, nasze serca stają się twarde, prawda? Bronimy tego za wszelką cenę. E, mimo że nabieramy naszych przekonań w sumie niedbale. Ktoś coś powiedział, coś gdzieś przeczytaliśmy i właściwie już uważamy, że tak jest, to w momencie, gdy ktoś zaczyna podważać to, w co wierzymy, naprawdę za wszelką cenę tego bronimy. I tak naprawdę to wcale nie chodzi o to, że my bronimy naszych przekonań. Prawda jest taka, że my bronimy tak naprawdę naszego, tego malutkiego zaimka, tego zaimka mój. Bronimy naszej dumy, prawda? Bo przecież najważniejszy jest mój dom, moje dzieci, moja żona, moja praca, moje hobby, mój samochód, prawda? Wszystko, co moje, jest totalnie ważne. I w momencie, gdy ktoś zaczyna podważać coś po prostu, no jesteśmy totalnie oburzeni, prawda? Mój zegarek nie może źle chodzić, prawda? Czy, czy powiedzmy, mój samochód nie może być kiepski i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No tak się po prostu dzieje i każdego dnia miliony, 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 miliony przykładów właśnie tych, tych sytuacji się wydarzają. Dam ci taki prosty, prosty, <laughs> fajny przykład tego, jak to wygląda. E, powiedzmy, że kupiłem sobie samochód. Kupiłem sobie samochód i, i to było jakieś tam moje marzenie, ale kiedy go kupiłem, czuję, że przepłaciłem, prawda? Czuję, że zapłaciłem za dużo za niego. Czuję też, że, że no mogłem kupić lepszy model, że może mogłem kupić z lepszym wyposażeniem. Przychodzi mój znajomy. Mój znajomy przychodzi, ogląda ten samochód, mówi, no wiesz, no fajna bryka, ale kurczę, ile dałeś za niego? No tyle i tyle. O chłopie, przepłaciłeś, prawda? Mogłeś kupić lepszy nowy model, mogłeś kupić z lepszym wyposażeniem. Co ja wtedy robię? Mówię, ej stary, nie jest tak źle, dobre auto, co ty, za te pieniądze, co ty opowiadasz? Świetne auto, prawda? Bronię za wszelką cenę, mimo że wyraził moje zdanie <laughs> tym, co mówił, prawda? No ale zaraz po nim przyszedł następny znajomy, mówi, o, ale bryka, ale auto, ale klasa, ile za nie dałeś, prawda? No tyle i tyle. No rewelacja, ale wyposażenie. Co ja wtedy robię? Mówię, no wiesz, no mogłem kupić lepszy, słuchaj, wiesz, no może, wiesz, no może trochę przepłaciłem za niego i tak dalej, i tak dalej. Czyli znów bronię <laughs> tego mojego zdania. Tak to wygląda. Także jeżeli chcesz zbudować naprawdę dobre relacje międzyludzkie, jeżeli chcesz tak naprawdę wybudować wielkie przedsięwzięcie marketingu wielopoziomowego, w ogóle chcesz, żeby to życie się naprawdę dobrze układało, pamiętaj, możesz mieć rację albo mieć relację. Musisz wybrać albo rację, albo relację.
Będziemy za wszelką cenę bronić zawsze, zawsze, zawsze swoich racji, bez względu na, na to, jakie one są, ponieważ prawdy, które, w które uwierzyliśmy, które się nam w naszym życiu pojawiły, właściwie nasze rozumowanie ciągle polega na tym, że my sobie każdym faktem chcemy udowadniać czy argumentować, we wszystkim znajdujemy argumenty na to, że w to, w co wierzymy, jest słuszne, żeby jeszcze bardziej w to wierzyć, w to, w co wierzymy. Także tak to generalnie wygląda. To tyle na dzisiaj. Lecę dalej na kilką trasę. Dzisiaj sporo duje tutaj, no ale myślę, że jakoś będzie to dobrze nagrane. Na razie, hej!